Eredivisie duel. We zien de entree van het bezoekende team R K C Waalwijk en hun eigen Go Ahead Eagles.
Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dit is de opstelling van Go Ahead Eagles.
Będziemy dziś dla Państwa komentować spotkanie Eredivisie.
Nummer één, Jeffrey de Lange.
Z pewnością będzie ciekawie. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach.
Nummer twee, Gel.
Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Nummer drie, Norbert.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Nummer vijf, Kuipers. Nummer acht, Lindhorst. Nummer tien, Robben. En nummer elf, Bobby Adekanye.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Tradycyjne jeden cztery cztery dwa zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Geniet van het duel en bedankt.
Bomba w górę! Gramy! Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Traci piłkę. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Strzał teraz! Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Daleka piłka z rogu. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Beste bezoekers, denkt u er bij het verlaten van het stadion aan dat u de bordjes volgt en zich niet op het veld begeeft.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Szansa! Czy przełamie impas? Nie, nie daje się zaskoczyć. Dobre podanie, będzie ciekawie. Tak się powinno stopować ataki rywala. Willumsson ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. Odważnie! Blokuje strzał. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Strzał teraz. Pięknie ratuje teraz zespół z opałów.
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Łatwa strata, szkoda. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Świetne, prostopadłe zagranie. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Willumsson. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Willumsson. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Zgrywa na przedpole. No w końcu udało się przełamać niemoc strzelecką.
Oby wreszcie rozwiązał się worek z bramkami, chociaż czasu już coraz mniej, ale jeszcze parę okazji pewnie będzie. Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
De treffer voor R K C Waalwijk.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. No, pokazał, że potrafi zagrać ciekawą piłkę. Blokuje uderzenie. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. Głęboko w pole karne zagrywa. Ależ fatalny w skutkach faul i to pod koniec meczu. Jedenastka. Mogą wypuścić zwycięstwo z rąk. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Mogą teraz wyrównać. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Piłka z jedenastki wylądowała w bramce. Widzimy brak reakcji na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja na strzał w sam środek.
Mamy remis.
Doelpunt voor Go Ahead Eagles.
Jeden do jednego. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
Strzał teraz. Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Zgrywa na przedpole. No w końcu udało się przełamać niemoc strzelecką.
Oby wreszcie rozwiązał się worek z bramkami.